W dwa tysiące siedemnastym roku dwudziestosiedmioletnia Polka Magdalena Żuk poleciała do Egiptu, aby spędzić wymarzone wakacje w luksusowym kurorcie nad Morzem Czerwonym. Jednak zaledwie kilka dni później wypadła z okna drugiego piętra szpitala i zmarła w tajemniczych okolicznościach. Od tego tragicznego momentu minęło już prawie osiem lat, a sprawa wciąż nie została rozwiązana. Największe pytanie, które do dziś budzi niepokój opinii publicznej, brzmi: czy Magdalena popełniła samobójstwo z powodu choroby psychicznej, czy też rzeczywiście padła ofiarą mrocznego spisku? Aby lepiej zrozumieć ten dramat, musimy cofnąć się do codziennej historii życia Magdaleny Żuk. Urodziła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku i dorastała w Bogatyni, spokojnym miasteczku liczącym około piętnastu tysięcy mieszkańców. Już jako dziecko nosiła w sercu pragnienie sięgania po coś większego. Dlatego, gdy tylko skończyła siedemnaście lat, zdecydowała się opuścić rodzinny dom i poszukać nowych możliwości w Zgorzelcu, mieście tętniącym życiem, ale jednocześnie pełnym wyzwań. To właśnie w tym okresie, dzięki wyróżniającemu się wzrostowi i urzekającym niebieskim oczom, Magdalena zaczęła marzyć o karierze modelki. Aktywnie brała udział w sesjach zdjęciowych i castingach, jednak stopniowo uświadamiała sobie, że blask reflektorów nie jest jej prawdziwym powołaniem. Zamiast się zniechęcić, odkryła nową pasję. Pragnęła zostać specjalistką od kosmetologii. Podążając tą drogą, Magdalena nie tylko otworzyła własny salon piękności, ale także rozpoczęła naukę, aby zostać dietetyczką. Dbała o siebie z niezwykłą starannością, regularnie chodziła na siłownię, zajmowała się manicure artystycznym i tworzyła wymyślne fryzury. Każdego dnia zachwycała otoczenie swoją promienną urodą i magnetyczną pewnością siebie. Mimo to w głębi duszy Magdalena marzyła o prawdziwej miłości i szczęśliwej rodzinie. Na drodze do tego celu przeżyła kilka związków, lecz żaden z nich nie poruszył jej serca tak naprawdę, aż do chwili, gdy poznała Markusa W. To spotkanie odmieniło jej życie i miało miejsce podczas energetycznego koncertu na żywo. W tłumie ludzi jej spojrzenie nagle zatrzymało się na Markusie W., który uśmiechał się czarująco i patrzył ciepłym wzrokiem. W tym krótkim momencie świat Magdaleny uległ całkowitej zmianie. Zaledwie dwa tygodnie po oficjalnym poznaniu się zdecydowali się zamieszkać razem. A wkrótce potem Markus W. postanowił się jej oświadczyć. Choć tempo ich relacji znajomi Magdaleny uważali za zbyt szybkie, a nawet ryzykowne, ona sama była przepełniona szczęściem i wierzyła, że odnalazła miłość swojego życia.
Z miłością tak głęboką Magdalena postanowiła podarować Markusowi wyjątkowy prezent urodzinowy – romantyczną podróż do Egiptu. Nie był to gest osoby żyjącej w dostatku. W rzeczywistości Magdalena ciężko pracowała, aby odłożyć każdą złotówkę, a żeby zebrać wystarczającą kwotę na wykupienie wycieczki, musiała dodatkowo pożyczyć od ojca tysiąc dolarów. Niespodziewanie wyszło na jaw, że paszport Markusa W. był ważny już tylko przez cztery miesiące, podczas gdy przepisy wjazdowe do Egiptu wymagały co najmniej sześciu miesięcy ważności. Ta informacja wstrząsnęła Magdaleną. Ponieważ wykupiona wycieczka nie podlegała zwrotowi, istniało ryzyko, że pożyczone przez nią pieniądze pójdą całkowicie na marne. Aby uratować sytuację, oboje zaczęli dzwonić do znajomych z nadzieją, że ktoś zastąpi Markusa w podróży, lecz nikt się nie zgodził. W obliczu impasu Markus W. poradził Magdalenie, aby pojechała sama, traktując to jako nagrodę za jej ciężką pracę. W rzeczywistości jednak była to tylko próba złagodzenia jej zmartwień. W jego głosie wciąż brzmiało rozczarowanie. To sprawiło, że Magdalena jeszcze bardziej się wahała. Nie chciała jechać sama, a myśl o samotnym pobycie w obcym kraju napełniała ją lękami. Jednak świadomość, ile pieniędzy już wydała, zmusiła ją do zaakceptowania tej decyzji. Nadszedł wreszcie dzień wyjazdu. Na lotnisku doszło do pełnej łez sceny pożegnania. Magdalena rozpłakała się na ramieniu Markusa W. Jednak tuż po wejściu na pokład samolotu przypadkowo poznała inną Polkę, która również miała spędzić urlop w tym samym hotelu. Szybko się zaprzyjaźniły, piły razem alkohol i rozmawiały przez całą podróż. Dzięki tym rozmowom Magdalena stopniowo zapominała o początkowych obawach. Zaraz po przybyciu do Egiptu Mahmud Kairi, rezydent hotelu mówiący płynnie po polsku, od razu dostrzegł w niej coś niepokojącego. Przez lata pracy widział już wielu turystów upojonych alkoholem w systemie all inclusive. Jednak przypadek Magdaleny zdecydowanie różnił się od tego, co znał. Już w hotelowym lobby siedziała cicho w kącie, wpatrując się w pustą przestrzeń, jakby śledziła jakiś niewidzialny obraz, którego nikt inny nie mógł dostrzec. A potem nagle zaczęła biegać po hotelu i tańczyć do muzyki, którą słyszała jedynie ona sama. Niedługo później wszyscy byli świadkami, jak piękna dziewczyna leży na podłodze w lobby hotelowym, skulona niczym przestraszone dziecko. Początkowo sądzono, że to efekt zbyt dużej ilości alkoholu. Jednak z biegiem czasu zachowanie Magdaleny stawało się coraz bardziej alarmujące. Sytuacja pogorszyła się jeszcze bardziej, gdy poznana w samolocie Polka zaczęła się od niej dystansować, nie chcąc być kojarzona z jej dziwnymi zachowaniami. Już w pierwszą noc Magdalena zadzwoniła do Markusa W. Jej głos drżał ze strachu. Twierdziła, że słyszała jakieś odgłosy w pokoju i bała się, że ktoś tam już na nią czekał. Oddalony o tysiące kilometrów Markus natychmiast wyczuł, że dzieje się coś złego.
Bez chwili zwłoki zadzwonił na recepcję hotelu i poprosił, by sprawdzono pokój Magdaleny. Niedługo później pracownicy przyszli na miejsce, lecz nie znaleźli żadnych oznak nieprawidłowości. Pokój był bezpieczny, drzwi zamknięte na klucz, a śladów włamania nie było. Mimo uspokajających słów obsługi, Magdalena nie uwierzyła. Była przekonana, że ktoś ją obserwuje, a czasami widziała nawet ciemne sylwetki krążące po pokoju. Do tego jej napady paniki stawały się coraz silniejsze, zakłócając spokój innych gości hotelowych. Widząc tę sytuację, Mahmud zaczął odczuwać ogromną odpowiedzialność spoczywającą na jego barkach. Przez wszystkie lata pracy jako rezydent nigdy wcześniej nie spotkał się z czymś podobnym. Ostatecznie musiał zadzwonić do rodziny Magdaleny w Polsce, aby poinformować ich o niebezpiecznym stanie córki. Podkreślał, że powinna natychmiast wrócić do domu i wyraził obawę, że może wydarzyć się coś złego. Rodzina w Polsce wpadła w panikę po otrzymaniu telefonu od Mahmuda, lecz była bezsilna, nie mieli ważnych paszportów, aby od razu polecieć do Egiptu. W tym samym czasie Markus W. również nie był w stanie wyrobić dokumentów na czas, ponieważ procedura wydania nowego paszportu w urzędzie wymagała kilku dni. Podczas gdy wszyscy gorączkowo szukali sposobu na ratunek, Magdalena pogrążała się coraz głębiej w otchłań rozpaczy. Zastało ją na kolanach przed drzwiami własnego pokoju, z głową wtuloną w podłogę, zasłaniającą twarz dłońmi, jakby próbowała uciec przed koszmarem, z którego nie było wyjścia. Później, gdy odprowadzono ją z powrotem do pokoju, widok był jeszcze bardziej przerażający. Leżała na łóżku, ubrana jedynie w szlafrok, drżąc nieustannie i zalewając się łzami. Nie były to zwykłe łzy smutku, lecz łzy absolutnej rozpaczy. Zdając sobie sprawę, że nie można już dłużej czekać, Mahmud wezwał karetkę, mając nadzieję, że lekarze pomogą Magdalenie. Jednak w miejscowym szpitalu nie było psychiatry. Co gorsza, w stanie paniki Magdalena odmówiła wykonania jakichkolwiek badań. Nie mając innego wyjścia, przewieziono ją z powrotem do hotelu. Tym razem jednak hotel nie chciał jej przyjąć, obawiając się, że jej stan zakłóci spokój innych gości. Na szczęście rodzina Magdaleny skontaktowała się z ambasadą Polski oraz biurem podróży i wykupiła dla niej bilet powrotny. Jednak w noc poprzedzającą lot niemal doszło do tragedii. Magdalena wspięła się na dach hotelu i stanęła niebezpiecznie na krawędzi, grożąc upadkiem w każdej chwili. Tylko dzięki szybkiej reakcji pracowników hotelu udało się zapobiec nieszczęściu. Następnego ranka, gdy samochód wiózł Magdalenę na lotnisko, rozpoczął się prawdziwy koszmar. W drodze stała się agresywna, krzyczała i próbowała zrzucić z siebie ubrania. A kiedy dotarła na lotnisko, doszło do wybuchu chaosu. Wrzeszczała, szarpała się i wiła niczym dzikie zwierzę złapane w pułapkę.
W obliczu takiej sceny władze lotniska odmówiły wpuszczenia jej na pokład samolotu. Wkrótce potem policja nakazała odwieźć ją z powrotem do hotelu, lecz ten również odmówił przyjęcia. W tej patowej sytuacji Mahmud nie miał wyboru i wykonał połączenie wideo do Markusa W. W momencie, gdy obraz połączył się na ekranie, Markus musiał zmierzyć się z bolesną prawdą. Magdalena, którą widział przed sobą, nie była już tą samą dziewczyną, którą znał. Ta piękna, promienna kobieta zmieniła się w upiorną, dziką postać o potarganych blond włosach, przerażonych niebieskich oczach i twarzy wykrzywionej bólem. Jeszcze straszniejsze było to, gdy jej drżący głos wyszeptał, że nigdy już stamtąd nie wróci. W tamtej chwili Markus W. starał się zachować spokój i tonem ciepłym, takim jak w pierwszych dniach ich miłości, prosił Magdalenę, aby opowiedziała dokładnie, co się stało i czy ktoś jej nie skrzywdził. Magdalena, w stanie ogromnego napięcia, rozglądała się nerwowo, jakby obawiała się, że ktoś ją obserwuje, po czym błagała go, by zabrał ją stamtąd jak najszybciej. Oddalony o tysiące kilometrów, Markus czuł się całkowicie bezsilny. Pragnął jedynie przytulić ją, ochronić i sprowadzić bezpiecznie do domu. Ale mógł jedynie patrzeć na ekran i słuchać ostatnich, pełnych rozpaczy słów swojej ukochanej. Po zakończeniu rozmowy Magdalena jakby całkowicie oderwała się od rzeczywistości. Usiadła na podłodze samochodu, z pustym wzrokiem wpatrując się w nicość, obojętna na wszystko, co działo się wokół niej. W tej trudnej sytuacji Mahmud musiał wezwać zdalną pomoc medyczną, aby przewieźć ją ponownie do szpitala, gdzie umieszczono ją w małym pokoju, by mogła odpocząć. Jednak po przebudzeniu Magdalena nagle wybuchnęła histerią, krzyczała jak ranne zwierzę i próbowała uciekać. Kilku pracowników medycznych z trudem utrzymało ją w korytarzu szpitalnym. Aby opanować sytuację, musieli zanieść ją z powrotem do pokoju, mimo jej gwałtownego oporu. Kilka minut później lekarz podał jej silny środek uspokajający i unieruchomił ją, przywiązując do łóżka dla bezpieczeństwa. Magdalena pozostawała nieruchoma przez około dwie godziny, lecz potem znów zaczęła się poruszać. Według relacji personelu szpitala, w niewytłumaczalny sposób udało jej się uwolnić z pasów. Około godziny trzeciej nad ranem rozległ się głośny huk dobiegający z dziedzińca, który zaniepokoił wszystkich. Gdy pobiegli sprawdzić, zobaczyli przerażający widok. Magdalena wspięła się na szafę stojącą przy oknie na drugim piętrze i skoczyła prosto na betonowe podłoże. Wśród chaosu lekarze wybiegli na zewnątrz i znaleźli Magdalenę leżącą nieruchomo na ziemi z krwią wypływającą z głowy, lecz wciąż oddychającą. Natychmiast przenieśli ją do środka, ułożyli na podłodze i próbowali udzielić pierwszej pomocy tym, co mieli pod ręką. Niestety, mały szpital nie dysponował odpowiednim sprzętem do leczenia tak poważnych obrażeń.
Gdy jej stan gwałtownie się pogorszył, Magdalenę przewieziono w trybie pilnym do większego szpitala w Hurgadzie. W tym samym czasie przyjaciel Markusa W., który poleciał do Egiptu z misją sprowadzenia Magdaleny do domu, otrzymał tragiczną wiadomość. Dziewczyna, którą miał uratować, leżała teraz na oddziale intensywnej terapii w stanie głębokiej śpiączki. W Hurgadzie lekarze robili co mogli. Wprowadzili Magdalenę w śpiączkę farmakologiczną, aby zmniejszyć obrzęk mózgu, lecz jej ciało doznało zbyt poważnych obrażeń, pęknięta czaszka, krwotok śródmózgowy oraz liczne złamania. Świadomy powagi sytuacji, przyjaciel Markusa W. natychmiast skontaktował się z rodziną, aby zorganizować transport medyczny Magdaleny do Polski, gdzie mogłaby przejść operację w nowocześniejszych szpitalach. Rodzina natychmiast wyraziła zgodę i była gotowa pokryć wszelkie koszty, byle tylko uratować córkę. Jednak następnego dnia stan zdrowia Magdaleny nagle się załamał. Obrażenia były zbyt ciężkie, przekraczały granice wytrzymałości młodego organizmu. Mimo desperackich starań lekarzy, ostatecznie musieli przekazać rodzinie najgorszą wiadomość: Magdalena Żuk zmarła w szpitalu w Egipcie.
Śmierć Magdaleny Żuk wstrząsnęła całą Polską w dwa tysiące siedemnastym roku. Media krajowe nieustannie o niej informowały, a opinia publiczna wrzała od pytań, co tak naprawdę wydarzyło się z tą młodą, piękną dziewczyną w egipskim kurorcie. Presja społeczna sprawiła, że oficjalne śledztwo rozpoczęło się niemal natychmiast. Polscy prokuratorzy pracowali bez wytchnienia, przesłuchując ponad dwieście świadków już na samym początku postępowania, od członków rodziny, znajomych, byłych partnerów aż po pasażerów, którzy lecieli tym samym samolotem co Magdalena. Równolegle dokładnie sprawdzono telefon, laptop i bagaż Magdaleny. Zabezpieczono również urządzenia elektroniczne Markusa W. w celu ich analizy. Do sprawy zaangażowano psychologów, którzy mieli ocenić zachowanie dziewczyny na podstawie zeznań świadków oraz nagrań z kamer monitoringu w szpitalu. Jednak śledztwo szybko napotkało poważne przeszkody, ponieważ strona egipska nie współpracowała w pełni. Kluczowe dokumenty, takie jak protokoły przesłuchań świadków czy oryginalne nagrania z monitoringu, nie zostały przekazane Polsce. Na podstawie dostępnych dowodów wielu ekspertów stwierdziło, że Magdalena mogła cierpieć na nierozpoznane wcześniej zaburzenia psychiczne. Najbardziej widoczne objawy to impulsywne decyzje, takie jak zgoda na małżeństwo po dwóch miesiącach znajomości czy samodzielny zakup drogiej wycieczki bez wcześniejszych ustaleń, uznano za przejaw nadmiernej euforii. Według tej teorii samotny pobyt w kurorcie, brak wsparcia rodziny i jednoczesne spożywanie mocnego alkoholu mogły doprowadzić do utraty kontroli, a w konsekwencji do tragicznej decyzji.
Rodzina Magdaleny stanowczo odrzuciła tę hipotezę. Matka dziewczyny podkreślała, że córka nigdy nie korzystała z pomocy psychiatrycznej i zawsze była osobą pogodną, zdrową i w pełni normalną. Co więcej, wyniki badań wykazały obecność w organizmie Magdaleny silnego leku przeciwpsychotycznego stosowanego jedynie w leczeniu ciężkiej schizofrenii. Wiele wskazuje na to, że środek ten został podany dopiero w szpitalu. Na tym jednak nie koniec. Eksperci znaleźli również w jej ciele substancję psychoaktywną pozyskiwaną z liści rośliny, powszechnie stosowanej w Arabii Saudyjskiej jako zamiennik alkoholu, lecz w Polsce zakazanej. Chodziło o kat, liść wywołujący stan euforii. Zdaniem rodziny bardzo prawdopodobne było, że ktoś podał Magdalenie tę substancję bez jej wiedzy. W związku z tym pojawiły się kolejne podejrzenia. Niektórzy dziennikarze śledczy twierdzili, że Egipt od lat słynie z przypadków porwań turystów, zwłaszcza młodych kobiet podróżujących samotnie. Gangsterzy często używają środków odurzających, aby pozbawić ofiary kontroli, a następnie je porywają, żądając okupu lub sprzedając do innych krajów w celach przestępczych. W odniesieniu do przypadku Magdaleny, piękna dziewczyna podróżująca samotnie i często odwiedzająca kluby nocne mogła stać się idealnym celem dla przestępców. Istnieje przypuszczenie, że ktoś dosypał jej substancję psychoaktywną do drinka, ale gdy jej organizm zareagował w nieoczekiwany sposób, cały plan uległ komplikacji. Istnieje nawet jeszcze bardziej przerażająca hipoteza, według której Magdalena mogła być świadkiem lub wplątać się w wydarzenie, którego przestępcy nie chcieli ujawnić. Kiedy została przewieziona do szpitala i istniała możliwość, że odzyska świadomość, mieli wedrzeć się do jej pokoju, rozwiązać pasy i wyrzucić ją przez okno, inscenizując całość jako samobójstwo. To mogłoby tłumaczyć, dlaczego strona egipska ukrywała tak wiele dowodów i nie chciała ich ujawnić polskim organom śledczym. Ponieważ turystyka stanowi główne źródło dochodu, już jedna afera związana z morderstwem wystarczyłaby, by odstraszyć turystów. Od tragedii Magdaleny Żuk minęło już osiem lat, lecz śledztwo wciąż tkwi w martwym punkcie. Choć od dwa tysiące dziewiętnastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku było kilkakrotnie przedłużane, polscy prokuratorzy nadal nie wydali oficjalnych wniosków. Strona egipska konsekwentnie odmawia przekazania kluczowych materiałów, co czyni niemal niemożliwym odkrycie prawdy. Podczas gdy rodzina Magdaleny niezmiennie odrzuca wersję o samobójstwie, niezależni eksperci coraz bardziej skłaniają się ku mroczniejszym scenariuszom.
Bez względu na ostateczny finał, historia Magdaleny przypomina nam, że niebezpieczeństwo może czaić się nawet tam, gdzie pozornie czujemy się najbezpieczniej. Wymarzone wakacje mogą w jednej chwili zamienić się w koszmar, zwłaszcza gdy ktoś odważy się samotnie wyruszyć do obcego kraju, nie przewidując, co może go tam spotkać. A wy, co sądzicie o tej sprawie? Zostawcie komentarz poniżej. Jeśli podobał wam się materiał, nie zapomnijcie kliknąć lubię to i zasubskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych historii kryminalnych.